Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion i witam was w nietypowym filmiku. Dzisiaj dwie podobno bardzo ciekawe paczki. Film jest o tyle nietypowy, że w żadnej nie wiem, co się znajduje w środku. Także reakcja będzie na żywo. Zobaczycie, bez jakichś cięć i obróbki, reakcja będzie prawdziwa. Myślę, że zaczniemy od tej mniejszej paczuszki, słuchajcie, i zabieramy się za unboxing. Oczywiście obydwie paczki są od widzów i podobno są bardzo ciekawe. Także zobaczymy, yy, co się w nich znajduje. Pierwszą już, yy, słuchajcie, yy, nacinam. O! Jest i ona, słuchajcie. Wow! Już widzę, słuchajcie, że mm, prezentuje się dosyć ciekawie. E, wow, słuchajcie. Pierwszy produkt. Drugi produkt. Wow! Co to jest? To ja nie mam pytań. Trzeci produkt. No i to by było na razie na tyle. Także słuchajcie, zobaczmy, co znajduje się w środku. I otwieramy pierwszy pakunek. Także wow, słuchajcie, patrzcie, w ogóle jak jest dobrze zapakowana paczka. Naprawdę pakowanie jest pierwsza klasa. Niestety nie potrafię tego pakunku otworzyć. O, o. Troszeczkę jest problematyczny, ale myślę, że damy sobie z nim radę na spokojnie. Żeby tam nic nie uszkodzić, słuchajcie, bo to jest... Tego bym... O, już. Tego bym nie chciał. U, wow! Zobaczmy, co tu jest. Uhu, hu, coś ciekawego widzę. Fajne petardki, o których zupełnie mm, nawet nie sądziłem, że takie będą. Słuchajcie, mamy tutaj mm, Exploder czwóreczka z partii... Mm, nie ma tu partii napisane, ja już nawet nie pamiętałem. A to jest chyba, nie wiem, to jest chyba ta druga partia. Mm, mamy Explodera y, piątkę, również bardzo ciekawy produkt.
Człowieku, spadłeś mi jak z nieba. Właśnie potrzebowałem mm, koniecznie T P dwa, także idealnie, yy, idealnie po prostu. Akurat jutro potrzebowałem tych petardek, także no coś niesamowitego. Tak, i mamy jeszcze ostatnie dwie. Jest nimi mm, T B pięć stara i e, Signalos e, trzy zero e, wykonywany maszynowo. Dobra, także te pięć petardek myślę, że włożymy na razie do worka, albo nim, albo włożymy. Mam nadzieję, że, że to jest dobry pomysł. Ok. Także one są już w woreczku i przechodzimy do yy, kolejnego opakowania. A w nim ciekawe, co się znajduje. Kompletnie nie zdaję sobie mm, sprawy, co jest w nim mm, zawarte. Wow! Świetne! Haha! Świetny, yy, świetna taka, mm, to jest taki narzep. Słowo mi, słowo mi wypadło, słuchajcie, bardzo fajne. Mm, będzie do, mm, na plecak albo, albo, albo do E D C. Fajne, Zombie Hunter. Yy, spoko, naprawdę bardzo przyjemnie wygląda. A tuż obok uuu, słuchajcie, piękny, piękny nożyk. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje w środku. Takie pierwsze wrażenia. Okej. Dobra. Otwieramy. Sanremu siedemset dziesięć. O, zobaczmy. Sztywno się trzyma, powiem wam szczerze. O. Dobra. Mhm. Ale ten nożyk jest malusieńki, jeju. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że on jest aż taki mały, słuchajcie. Wow. Wow. Naprawdę. Nie miałem nigdy y, siedemset dziesięć i wygląda naprawdę ciekawie, powiem wam. Stan też jest y, dosyć dobry. Wykonanie też ciekawe. Nie wiem, żeby się nie pociąć, nie? Hmm. Ciężko będzie. Nim, nie, nie strzelę nim. Chociaż o. Może jakbym się nauczył. No, jakoś tam się da, ale on raczej do tego nie służy. Naprawdę bardzo ciekawy nożyk i myślę, że test i recenzja będzie niedługo. Tuż obok. Niesamowite, słuchajcie, niesamowite. <laughs> Ha! Wow! Ha, wow, wow. Ja w to nie wierzę. Zobaczcie, co tu jest.
Petardy A C A P. Wow. Nawet nie za bardzo chcę cokolwiek z nimi robić, jakkolwiek obracać, żeby paczka się nie uszkodziła. To jest po prostu jakiś hit, nie? Wow. No i co? No. <laughs> aż, aż mi brakuje słów, słuchajcie. Cała oryginalna paczka. Gdzieś tam może lekko myślałem, że będzie tam jedna sztuka, słuchajcie, ale, ale całej paczki to się naprawdę nie spodziewałem. Także, no, niesamowite. Wow. Uff. No to cóż. Zebrać oddech i lecimy z kolejną paczką. Ciekawe, co znajduje się tym razem w tej. Świetny napis góra. Karton zewnętrzny. Ciekawe, co znajduje się w środku. Karton już został otwarty. Uuu. Słuchajcie, wszystko jest, widzę, dokładnie opisane. Nagrasz ile N E C. Dum Bum dwa G. Oczywiście. Świetnie. Um, Grom dwa, dwa tysiące szesnaście. Co tu jest napisane? Wersja rosyjska. O, takiej. Nie wiem, czy mam nawet. Możliwe, że mam, możliwe, że nie mam. Nie pamiętam. Uuu, rozkręca się, widzę. Nowy, rok produkcji dwa tysiące siedemnaście. O, <laughs> słuchajcie. Stary dwa tysiące trzynaście, świetna sprawa. Wow. O panie, słuchajcie, ale paczka. Nie wierzę. Stara Puma. Świetnie wykonana. Miałem taką zniszczoną, także ta będzie o wiele lepsza. Achtung F P trzy X N W P. Bardzo przyjemna petardka. Ultras Liberi Medium. Naprawdę cudowna. Wow! K zero dwa zero cztery H. Petarda błyskowa klasa F trzy. Też ciekawa. N W P z takim ładnym napisem. Wygląda świetnie.
Co my tu jeszcze mamy? Achtung H trzy, bardzo przyjemnie wykonany, razem z naklejką, także też ciekawie. Obok mamy... Co to jest? Słuchajcie. Ciekawe, co to jest. Wow. Mhm. Dobra. Już otwieramy. Okej, okej. Już tam widzę coś, um, coś ciekawego. Okej. Widzimy tu paliwo rakietowe, także ciekawy energetyk. Uhuhu. Słuchajcie. O, <clears throat> przepraszam. Mamy tutaj y, stare, słuchajcie, y, Big Corsarze. Ciekawie, ciekawie. O, świetnie. Dzięki wielkie. Mamy tutaj Tigerka od Tropika. Super, bo go akurat nie posiadam. O, <laughs> haha, nie wierzę. Ale kozackie. Dzięki ci za te wlepy. Są świetne. Wow, tego to się nie <laughs> spodziewałem. Co to jest? O panie. Wow. Wlepunie. Piękne są. Dziękuję. <laughs> Wow. Wow, wow, wow. Dosłownie wczoraj myślałem o tym, żeby wykonać własne y, wlepki, które można by było mm, gdzieś tam ode mnie dostać. Wow. <laughs> I co tu jest jeszcze? I co tu jest? Uuu, wow. Ej, świetne. Dobre są. Pyromaniacs Army, y, Pyrolife. Naprawdę świetne. E, fajnie, to mam y, na grupie na Facebooku na tle. Bardzo spoko. Świetnie to wygląda, przyjemnie to, naprawdę, wow. Ej, tego to ja się nie spodziewałem zupełnie. No mistrzostwo świata, słuchajcie. Wow. Zobaczcie, ile tego tutaj było. Jest tego naprawdę dużo. Tak prezentowała się jedna paczka. W drugiej paczce też było, yy, słuchajcie, sporo yy, różnych ciekawych produktów.
No i nie możemy zapomnieć o tym cudzie, które jest naprawdę epickie. Wow! Oczywiście obu osobom bardzo dziękuję za te świetne paczki. Jestem naprawdę mega zadowolony i takie paczki to naprawdę coś pięknego, ale brakuje mi słów. Dziękuję jeszcze raz. Wow! Niesamowite, słuchajcie. Nie będę przedłużał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie, która paczka wypadła ciekawiej. Jedna i druga mnie naprawdę zaskoczyła, jak widzicie. No i cóż, zachęcam do subskrypcji kanału. Wpadajcie na grupę na Facebooku, znajduje się link poniżej. No i cóż, łapkujcie, subskrybujcie, no i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.